Witam serdecznie. Jak widzę, frekwencja mimo bardzo dziwnego dnia i godziny dopisała. Za chwilę przed Państwem wystąpi osoba, której przedstawiać nikomu z obecnych najprawdopodobniej nie trzeba. Więc powiem krótko. Janusz Korwin-Mikke.
Nie będę przypominał, że Państwo jesteście na spotkaniu z przedstawicielem jedynej właściwie w Polsce partii prawicowej. Przez prawicę rozumiem ludzi, którzy wyznają wiarę w podstawowe wartości naszej cywilizacji, na przykład w zasadę chcącemu nie dzieje się krzywda. To chyba oczywiste, prawda, że volenti non fit iniuria, chcącemu nie dzieje się krzywda. To jest podstawa prawa rzymskiego. I ta zasada jest dzisiaj łamana na każdym kroku. Na przykład jeżeli jest przymus ubezpieczeń emerytalnych, to to jest sprzeczne z zasadą chcącemu nie dzieje się krzywda, prawda? Jak ktoś chce się nie ubezpieczyć, no to nie. Obowiązek zapinania pasów w samochodzie jest sprzeczny z zasadą chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak ktoś chce się nie zapiąć, to jest w końcu jego sprawa. Czy zakaz pływania bez karty pływackiej, no teraz ten akurat już w tej chwili zniesiony. Generalnie rzecz biorąc, na każdym kroku dzisiaj ta zasada jest łamana, bo dzisiaj traktuje się człowieka nie jak człowieka, tylko jak bydlę. Za bydle odpowiada właściciel. I wiadomo, że krowa zostawiona sobie to wyjdzie w szkodę, więc trzeba ją przywiązać postronkiem. No i tak się dzisiaj traktuje. Nawet się mówi, że to nie człowiek jest odpowiedzialny za siebie, tylko społeczeństwo odpowiada za człowieka. To jest typowa taka lewicowa mantra. No my w nią nie wierzymy, my uważamy, że człowiek i tylko człowiek jest za siebie odpowiedzialny. Inaczej pojęcie kary, nagrody nie ma sensu, prawda? No jeżeli człowiek sam za siebie nie odpowiada, to jak można go w ogóle karać? Także to jest podstawowa różnica między partiami prawicy, między ludźmi prawicy, a lewicą, która dzisiaj rządzi niepodzielnie. Cała Europa rządzona jest przez lewicę, Polska również. Te partie, które nazywają się prawicowymi, PO, PiS, PO, PiS, one, czy która z nich próbuje znieść przymus emerytalny, czy próbuje znieść choćby przymus jazdy w pasach? Skąd? Wręcz przeciwnie, to właśnie Kongres Liberalno-Demokratyczny wystąpił z projektem ustawy nakazującej jazdę w pasach. Słuszne, niesłuszne, ale na pewno nie jest to liberalne. Ta PO, która mieni się partią liberalną, zamiast obniżać podatki, zajmuje się wiadomo walką z dopalaczami, a to chemiczną kastracją pedofilów, prawda, a to czymś takim, a podatków nie rusza.
Niskie podatki też są zgodne z zasadą chcącemu nie dzieje się krzywda, bo lewica mówi tak. O, człowiek, jak zostawić mu wszystkie pieniądze, to on je przepije, przegra w karty, zmarnuje. Trzeba zadbać o niego. I ja byłem na tym spotkaniu, przyszedł tłum ludzi, to była sala taka jak ta mniej więcej, bez tego sceny, nawaliło się 400 osób. Ja stałem na stole, bo już nie było miejsca, pod stołem już siedzieli ludzie. I taki pan stoi i mówi: panie, ja nie chcę, żebyś pan wygrał wybory. Ja mówię, dlaczego? No bo jak pan wygrasz wybory, to ja będę zarabiał nie 2000, tylko 4. Argumentacja jak argumentacja, prawda? Ale <laughs> no niby dlaczego? No bo on mówi tak. No teraz jest, bo ja teraz zarabiam 2, ja je przepijam, rodzina żyje do pierwszego z pensji żony, a z tych moich 2000, które państwo mi zabiera, no to tam mi dopłacają do mieszkania kwaterunkowego, marne, bo marne, ale jest, prawda? Dopłacają do lekarza państwowego, no marny, bo marny może, ale jest, prawda? Emeryturkę marno, marno, ale będę miał, dziecko szkołę może marno, ale ma. A gdybyś pan był u władzy, ja bym dostał do ręki całe 4000, ja bym je przepił. No i z czego by żyła moja rodzina? No to był świadomy wyborca lewicy, prawda? Który uważał, że jest krową, za które musi podejmować państwo, może tylko stać przy żłobie i ewentualnie ponuro ryczeć, że za mało dają do żłoba. Więc to jest właśnie takie rozumowanie. Więc my traktujemy ludzi jak ludzi odpowiedzialnych, że są odpowiedzialni za siebie, a nie jak bydlęta. I trzeba sobie z tego zdać sprawę. To jest różnica cywilizacyjna. To nie jest tam chodzi o partię, czy tam PO, PiS, SLD czy PSL. Ta cała banda tworga to jest jedna banda, która się podzieliła na cztery części, prawda, żeby dla zmylenia przeciwnika. A naprawdę się niczym od siebie nie różnią. Tam ewentualnie podniosą jeden podatek o 1%, a drugi obniżą o 1% albo odwrotnie, prawda? Tak. Żeby się wydawało, coś się robi. Natomiast nie zmieniają ustroju. My jesteśmy partią antyustrojową. My chcemy zmienić ustrój na normalny, wrócić do normalności. XX wiek okazał się być nieporozumieniem. Wszystkie te marksizmy, leninizmy, keynesizmy okazały się nieporozumieniem. To był błąd. Ten eksperyment jest błędem i trzeba wrócić do normalności. Czasy, kiedy jednostką pogardzano, zresztą Majakowski to otwarcie mówił, <coughs> jednostka niczym, jednostka zerem. No nie. Nie, my właśnie mówimy, że jednostka jest ważna. I proszę się zastanowić nad podstawową różnicą w podejściu naszym i lewicy do tego, czym jest człowiek i jak go traktować. Proszę zauważyć, że Proszę zauważyć, że lewica mówi tak. Człowiek to jest idiota, który nie umie podjąć decyzji, czy się ubezpieczyć, czy nie. Nawet jego ekscelencja Bronisław Komorowski, który decyduje o losach Polski w ten czy inny sposób, on też jest idiotą, który się musi ubezpieczyć pod przymusem, bo sam widocznie nie umie takiej decyzji podjąć. Prawda? Wszystkich traktujemy jak kompletnych benzałów, prawda? Którzy są za siebie nieodpowiedzialni. A jednocześnie lewica uważa, że sam człowiek w referendum podejmie swój jedyną słuszną decyzję, czy wstąpić do Unii, czy nie, czy w referendum podejmie to, czy w głosowaniu wybierze najlepszego kandydata na prezydenta, prawda? Ten sam idiota, który nie umie podjąć decyzji o sobie, podejmie decyzję za innych. A my dokładnie odwrotnie. Uważamy, że każdy podejmuje decyzję o sobie i będziemy mu dawali jak największy zakres decyzji, natomiast nie będziemy pozwalali decydować za innych. To jest zupełnie odwrotna zasada, bo każdy o swoje dba. Nawet może on jest i półgłówek, ale on dba o swoje pieniądze, on będzie myślał 2 godziny, 4 godziny, 2 dni, ale w końcu podejmie jakąś decyzję. A taki profesor podejmie za niego decyzję, tak, bo to nie jego pieniądze, prawda? No. I skutki są straszne. Także proszę zwrócić uwagę na tę zasadniczą różnicę. My się zasadniczo i pryncypialnie nie zgadzamy z tymi wszystkimi partiami, które są w tej chwili w Sejmie. I przed Państwem staje taka decyzja, czy chcecie dalej, żeby było tak jak do tej pory, czy Państwo chcecie wrócić do normalności. No, trzeba sobie na to pytanie odpowiedzieć. Bo jeżeli Państwo uważacie, że jest dobrze, jak jest w tej chwili, no to bardzo proszę, to te 4 partie stoją i czekają, banda Tworga prosi o wasze głosy. A w tej chwili myśmy zjednoczyliśmy UPRWI, prawda, i mamy w Warszawie kongres Nowej Prawicy, tak się nazwaliśmy. 16 za tydzień zapraszam. I zobaczycie Państwo, czy nam się uda teraz ruszyć wreszcie. Bo ludzie do tej pory nie wierzyli, że to można zmienić. Ludzie ciągle się boją. Uważają, jak to państwo nie będzie za nas decydować? Jak to ja mam sam decydować, czy się zaszczepić, czy nie? Prawda? Albo ja mam sam decydować, do jakiej szkoły posłać moje dziecko? No ale do tej pory jakoś ludzie to robili i jakoś żyli. No, Kopernik czy Maria Curie-Skłodowska jakoś tam się wychowali, prawda? Bez pomocy Ministerstwa Edukacji Narodowej, bo go nie było. Prawda? I bez żadnych tych. I jakoś to działało, nie? Także my jeszcze raz mówię, to jest różnica podstawowa i zasadnicza. I tego nic nie jest w stanie zamazać.
Za tym, powtarzam, idzie wszystko. Na przykład postulat kary śmierci. To jest też wynika z zasady chcącemu nie dzieje się krzywda. Jeżeli my mówimy tak, kara śmierci oczywiście może być tylko za przestępstwo umyślne. Pismo Święte mówi tutaj wyraźnie, zresztą to są słowa Pana Boga tuż po 10 przykazaniach. I on mówi do Mojżesza tak, a gdyby ktoś bliźniego swego umyślnie, zasadziwszy się podstępem zabił, i od ołtarza mego weźmiesz go i zabijesz. Przy czym tu nie chodzi o zabójstwo w pojedynku czy na wojnie, bo to nie jest podstępne, prawda? To nie chodzi o zabójstwo w afekcie, zabójstwo nieumyślne, mówimy o morderstwie, o mordzie z premedytacją. I jeżeli morderca wie, że za morderstwo jest kara śmierci i morduje, to my tylko wykonujemy jego życzenie. No, chciał, żebyśmy go powiesili widocznie. Prawda? To jest tak, jakbym ja wyszedł sobie i położył głowę na torach kolejowych. No, rusza machina parowa i obcina mi głowę i nie jest winien maszynista, nie jest winien ten, kto tory układał, nie jest winien Stephenson, że wymyślił lokomotywę. I ja i tylko ja jestem temu winien, tak czy nie? No to jeżeli ja morduję i to rusza machina sprawiedliwości, obcina głowę i nie jest winien temu ani kat, ani sędzia, ani prokurator, tylko ja. No. Wiedziałem, że za to jest kara śmierci. Trudno, no. Mogłem liczyć, że lokomotywa wyhamuje przypadkiem, no, ale nie, to się nie zawsze zdarza, nie? Także krótko mówiąc, to wszystko już wynika z tego elementarzu. Józef de Maistre zresztą mówił, że usuńcie kata, usuńcie karę śmierci i zobaczycie, że się rozprzęgnie cały porządek społeczny. Teraz widzimy na własnych oczach, jak się rozprzęga cały porządek społeczny, prawda? Robi się bałagan coraz większy. Bo to jest... Ja na przykład mówię tak. Jak to jest? Jak to jest, że przecież w ogóle zniesienie kary śmierci jest sprzeczne z konstytucją, moim zdaniem, która mówi, że ludzie mają równe prawa. No, jeżeli ktoś zostanie skazany na dożywocie, tak? No i zamorduje strażnika, to co ja mu zrobię? Nic, on jest bezkarny. Prawda? On jest bezkarny. Czyli on ma większe prawa ode mnie. No więc kara śmierci jest takim potrzebnym wentylem, żeby usuwać ze społeczeństwa jednostki, no takie, które no, na to zasługują i tyle. Prawda? I żadne tam argumentacje mnie tutaj nie przekonują, że może się zdarzyć przypadek pomyłki. Znam co najmniej jeden przypadek w świecie białego człowieka, czyli od Seattle po załóżmy Bóg. Rzeczywiście wiadomo, znany jest przypadek, że skazano niewinnego człowieka, prawda? Był to facet o inteligencji 90 IQ, który był winien kilku gwałtów, napadów i tak dalej. Przyznał się do mordu niesłusznie, no i go rzeczywiście powieszono. Okazało się, że się przyznał niesłusznie. No rzeczywiście był taki przypadek. No, strata społeczna z tego powodu, szczerze mówiąc, niewielka.
Komu się to i tak należało, ale rzeczywiście niesłusznie. Być może jest drugi albo i trzeci, ale przepraszam, rocznie ginie na drogach polskich 6 tysięcy ludzi, z tego połowa bez swojej winy. No i co, z tego powodu likwidujemy ruch drogowy? No nie, no. Machina sprawiedliwości też może zadziałać źle, ale to nie powód, żeby machinę likwidować, prawda? Także raczej trzeba się zastanawiać, dlaczego kara śmierci jest stosowana tak rzadko, bo sędziowie bardzo niechętnie wydają wyroki śmierci. Wydawali wtedy, kiedy ona była. Także to jest, powtarzam, praktycznie wszystko, z czym my się tutaj nie zgadzamy, to wynika z usunięcia tej zasady chcącemu nie dzieje się krzywda. Oczywiście usunięto bardzo wiele innych zasad. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale od 1 stycznia nie obowiązuje już zasada, że trzeba niewinnemu, czy trzeba człowiekowi dowodzić winy. Dzisiaj człowiek musi dowodzić, że on jest niewinny. To znaczy to już od dawna działało w sprawach podatkowych, a w tej chwili również w sprawach o molestowanie, tak zwane seksualne, to ten, który jest podejrzany, to on musi dowodzić, że jest niewinny. Ciekawe, jak można udowodnić, że się jest niewinny w takich sprawach, nie mam pojęcia, ale tak to jest w tej chwili formalnie. Usunięto jeszcze jedną podstawę naszej cywilizacji. To akurat chyba było w statutach piotrkowskich jeszcze przewidziane, że trzeba udowodnić winę podsądnemu. Czyli cofamy się już o jakieś 600 lat co najmniej. Cywilizację naszą po prostu biorą diabli. Popatrzmy na to, co się dzieje. Ja już nie mówię w Polsce, popatrzmy na całym świecie, co się dzieje. Ktoś napada na Libię, słusznie, niesłusznie, czy przynajmniej wojnę wypowiedziano. No kiedyś Stany Zjednoczone podpisały konwencję haską. Tam jest napisane, że kto atakuje inny kraj bez wypowiedzenia wojny, jest zbrodniarzem wojennym. To trzeba przynajmniej wojnę wypowiedzieć. Proszę bardzo, jak wypowiedzieli wojnę, to ja rozumiem, o co chodzi, prawda? Ale bombardują, nie wiem, teraz mówią Państwo, że NATO tam ma działać. No ja mam w ręku kartę NATO, każdy może sobie wpisać do internetu i znaleźć Pakt Północnoatlantycki, prawda? Kartę NATO i tam jest wyraźnie napisane, że ona działa tylko wtedy, kiedy zostaje zaatakowane jedno z państw NATO. Kto został zaatakowany przez Libię? Nikt. Z tego wynika, że NATO nie miało żadnego prawa interweniować. Oczywiście każde z państw mogło sobie zainterweniować, ale NATO jako takie nie.
To jest zupełnie dzisiaj nieważne. Przepisy prawne są nieważne. Już prawo się nie liczy. Litera prawa się nie liczy. Podpisane traktaty się nie liczą. Liczy się siła, siła motłochu. Kto jest silniejszy, kogo jest więcej, ten ma rację. Czyli powtarzam, upada nasza cywilizacja. I my chcemy wrócić do normalności. Wrócić do naszej cywilizacji. Chcemy mieć państwo prawa, czyli nomokrację, a nie demokrację. Prawa, które oznacza, że wiem, co mi wolno. To nie jest tak, że dzisiaj mi wolno, ja coś robię, a jutro się dowiaduję, że większością głosów ustalono, że mi nie wolno. Prawda? Nie, tak być nie może. Musi być prawo, które jest stabilne, w którym wiem, że co mi wolno, wiem, czego mi nie wolno i czuję się bezpieczny pod osłoną tego prawa. To jest prawo podstawowe. Co to jest za prawo, które jest zmieniane z dnia na dzień, prawda? Dawniej Stalin wydawał dekret, a teraz jak się panu, załóżmy Ziobrze, coś nie podoba, to on bierze coś tam, prawda, uchwala to w Sejmie i od jutra jest taki sam dekret w gruncie rzeczy, prawda? Czym to się różni od dekretu stalinowskiego? No niczym. Prawo musi być stabilne. My mówimy o co najmniej 6 latach vacatio legis. Jak się zmienia prawo, to ono wchodzi w życie za lat 6 dopiero. Żebyśmy mieli czas się przygotować do wszystkiego, żeby nie robić praw szybko, na łapu-capu, bo nam się spieszy. Efekt jest taki, że te prawa, które się uchwala w panice, potem za pół roku są poprawiane, zmieniane i tak dalej, bo są głupie. Spokojnie. Spokojnie. Odrobina więcej konserwatyzmu w tych sprawach. No, trzeba, to prawo musi być jakoś, być prawdziwym prawem. Prawda, to prawem, a nie lewem, bo to takie dekrety to jest lewo. I ja na przykład pamiętam, była taka akcja w internecie, że jacyś zwyrodnialcy tam ciągnęli psa na sznurku za tym i była strona w internecie, że nalegamy na sędziów, żeby skazali tych ludzi. Jak to nalegamy na sędziów? Znaczy ci ludzie myśleli, że sędziowie ulegną wpływom internautów, tak? To czym to się różni od Stalina, który też oczekiwał, że sędziowie prawda, zmienią werdykt zależnie od tego, co życzy Stalin. Sędziowie mają być niezależni. I to, czy 100 tysięcy ludzi, czy milion ludzi z czegoś domaga, to nie powód, żeby sędziowie temu ulegali, prawda? Bo my sobie ciągle wyobrażamy, to tak jak, że to sędziowie mają robić to, co my chcemy. Nie. Nomokracja to nie demokracja. Nomokracja to są rządy prawa. I to właśnie chcemy w Polsce wprowadzić.
Ludzie pytają, czy woli pan monarchię, czy republikę. Ja mówię, wie pan, ja jestem akurat monarchistą, ale jeżeli pan wprowadzi republikę opartą o nomokrację, czyli będzie praworządność w państwie panowała. Co to jest praworządność? No, istnieje jakieś prawo, które jest jasne, proste, zrozumiałe dla każdego absolwenta szkoły podstawowej, co dzisiaj nie jest prawdą, nawiasem mówiąc. Znam glosy do wyroków Sądu Najwyższego, w których Sąd Najwyższy rozkłada ręce i mówi, że sąd przeprasza, ale on nie rozumie tego, co ustawodawca napisał. Prawda? Są takie wyroki Sądu Najwyższego. No to już świadczy o tym, że to prawo jest już w stopniu wysokim niezrozumiałe, skoro nawet sędziowie Sądu Najwyższego nie rozumieją, co w nim jest napisane. Prawda? Mnie się zdarza, że ja nie rozumiem, co jest w ustawie. Czyli prawo musi być jasne, proste, zrozumiałe. Muszą być sędziowie niezależni od państwa, nie tak jak dzisiaj, tylko całkowicie niezależni od państwa. Wyroki muszą być wykonywane, co dzisiaj też nie jest prawdą, prawda? I dopiero wtedy będziemy mogli mówić o praworządności. I druga sprawa <coughs> jest wolny rynek, <coughs> czyli żeby się <coughs> państwo nie wtrącało do tego, co ja kupuję, gdzie ja sprzedaję. To jest moja sprawa, prawda? Czyli jeżeli Kowalski sprzedaje samochód Wiśniewskiemu, to państwo to G obchodzi, prawda? Co do kogo obchodzi samochód ma Kowalski czy Wiśniewski. Także jeżeli mamy te dwa warunki, czyli jest wolny rynek i praworządność, to może być monarchia, może być republika, bo co komu za różnica, czy król się nie wtrąca do gospodarki, czy parlament się nie wtrąca do gospodarki. Prawda? Jak się nie wtrąca, to się nie wtrąca, prawda? I tyle. Także takiego ustroju chcemy. Powtarzam, to co mówię jest podważeniem całego ustroju nie tylko Polski, ale i większości krajów naszej cywilizacji. Czy można to zmienić? Można zmienić. Jest jedno państwo w Europie, które to zmieniło 3 lata temu, o czym w ogóle nikt nie wie, bo media to przemilczają. Otóż 3 lata temu w księstwie Liechtenstein zrobiono referendum, znaczy książę zażyczył sobie referendum, w którym zażądał, żeby on, książę, uzyskał prawo mianowania premiera, odwołania premiera, mianowania ministrów, odwołania ministrów, rozwiązania parlamentu i mianowania sędziów. I w referendum dostał 3/4 głosów. I Liechtenstein w ciągu jednej nocy stał się monarchią absolutną praktycznie. I jest to w tej chwili najbogatsze państwo Europy, a chyba i świata. Nikt od tego nie umarł. Co prawda książę trochę nieuczciwie zagrał, bo powiedział, zagroził poddanym, że jak nie będą głosowali za, to on wyjeżdża. <laughs> Więc to, ta groźba podziałała bardzo, bardzo skutecznie. Otóż Otóż powtarzam, można zmienić, jak widać, demokrację na normalny ustrój. Jakoś nic się strasznego nikomu nie stało, żaden pomór na Liechtenstein nie padł, prawda? Bogactwo kraju nie spadło, tylko wzrosło. Jakoś żyją. Także to nie jest nic, czego by się nie dało zrobić, nawet w Europie. Przecież są inne kraje. Przecież wszystkie 5 tygrysów Azji to nie są demokracje. Chiny ludowe nazywają się ludowe, ale nie są ani ludowe, ani demokracją w tej chwili, prawda? Powiedzmy jasno. Tam pamiętam pana Sormana, nasz sympatyk, on napisał książkę o Chinach i mówi tak. Chinami rządzi partia komunistyczna. Jest to 25 milionów ludzi. Nie ma między nimi żadnej feministki, żadnego studenta lewaka, <laughs> żadnych tam homosiów ani czegoś takiego. Jest 25 milionów drobnych przedsiębiorców, <laughs> którzy wiedzą, prawda, na czym polega gospodarka. I już. To się nazywa kraj komunistyczny, ale tam oczywiście komunizmu już dawno nie ma i dzięki temu Chiny idą w górę, a Stany Zjednoczone, w których socjalizmu jest coraz więcej, idą w dół. No i to jest to. I nie ma tam żadnej demokracji, tylko rządzi ta partia komunistyczna, prawda, to jest zresztą... Także krótko mówiąc, widzimy gołym okiem klęskę tego ustroju socjaldemokratycznego, który rządzi w tej chwili w Europie. Bo myśmy wstąpili 1 grudnia 2009, wstąpiliśmy do Unii Europejskiej już tak całkowicie z butami. Jesteśmy obywatelami Unii Europejskiej i nie da się Państwo okłamywać, jak jesteśmy obywatelami Unii, to znaczy, że Unia jest państwem, bo nie można być obywatelem organizacji międzynarodowej. Obywatelem jest się państwa. Od 1 grudnia 2009 jesteśmy obywatelami państwa pod nazwą Unia Europejska, a Polska jest tylko czymś takim jak Teksas, który ma prawo wystąpienia ze Stanów oczywiście, ale członkowie partii o niepodległości Teksasu na ogół siedzą w więzieniach. No i jesteśmy w tej Unii, ale przecież, proszę Państwa, nastąpiło to, o czym ostrzegałem. Przyłączyliśmy nasz polski zaścianek do eurozadupia. No bo patrzmy na to, co się dzieje na świecie. Tempo rozwoju państw Europy jest 1%, 1,5%, 0,5%, minus 2%, plus 1%. No tak to jest. A Chin plus 9 w kryzysie, plus 11 bez kryzysu, Malezja 13, prawda? Tak się ludzie rozwijają. Polska mogłaby mieć 15% i więcej. W końcu idziemy z znacznie wyższego poziomu niż Chiny. Moglibyśmy, ale nie mamy. Ale nie mamy. Bo obowiązuje ta demokracja, ta zaraza, która panuje w Europie. Także popatrzmy, ja pamiętam, jak byłem, jak miałem lat kilkanaście, to ja dokładnie wiedziałem, gdzie jest rozwój. Patrzyłem, gdzie powstają wieżowce, drapacze chmur.
Powstawały w USA, wiadomo było, tam wtedy jest centrum świata. Dzisiaj powstają w krajach arabskich, to wiadomo, tam z ropy, prawda, powstają. W Chinach powstają, w Tajwanie powstają, w Malezji powstają, w Indonezji powstają, w RPA powstają, w Ameryce Południowej, w Północnej. A ktoś widział jakiś drapacz chmur w Europie? To jest skansen, proszę Państwa. Turyści przyjeżdżają tutaj, wykupują nas. Chińczycy, prawda, wykupują, Japończycy wykupują. To wszystko to jest skansen. Taki Paryż śmierdzący, mały, proszę porównać Paryż z Kuala Lumpur, prawda, czy zajrzeć sobie do internetu, jak teraz wygląda, już nie mówię o tych arabskich państwach, bo to jest inna para kaloszy, ale zobaczcie, jak Kanton wygląda, jak wygląda Szanghaj, jak wygląda Pekin, prawda. Zobaczcie, jak Amerykanie wynaleźli kolej magnetyczną, to chcieli zrobić eksperymentalny odcinek 20 km, ale ich nie było stać. A Chińczycy zestrzelili 4000 km od razu, prawda? Jakoś ich stać. Nie wiem, to po prostu nie marnują tylu pieniędzy, co my. I to wszystko jakoś tam działa. Tam nie ma żadnej demokracji, prawda? Tylko działa jakiś zdrowy rozsądek. Akurat nie wiem, czy konieczna była kolej magnetyczna, prawda, ale bo to akurat było państwo, a nie indywidualne firmy. Ale myślę, że jakoś, że skoro nawet mogą tyle zmarnować, to stać ich w ogóle na bardzo wiele innych rzeczy. I my chcemy iść w górę. Pan profesor Krzysztof Rybiński, pytany publicznie, co by się stało, gdyby Korwin-Mikke doszedł do władzy, oświadczył tak. 3 miesiące burdelu, a potem wzrost gospodarczy 15% miesięcznie, rocznie. No i już. Bo rzeczywiście bałagan byłby straszny. Ludzie by <laughs> przez pierwsze 3 miesiące ludzie by nie wiedzieli, w której kolejce stanąć po zasiłek, a nie byłoby gdzie stanąć po zasiłek. No a potem się okazało, to tak jak czytałem w Wietnamie. Taki reportaż z Wietnamu parę lat temu czytałem. On się zaczynał od słów. Wietnam jest republiką socjalistyczną, ale w socjalizmie to żyje co najwyżej biuro polityczne, bo tylko członkowie politbiura mogą liczyć na jakiekolwiek przyzwoite emerytury. Cała reszta Wietnamu działa na zasadzie, kto nie pracuje, ten nie je, w wyniku czego wszyscy pracują i nikt nie chodzi głodny. To jest prosta, prosta metoda. I oczywiście nie ma powodu, żeby w Polsce miałoby znacznie lepiej niż w Wietnamie, bo mamy znacznie lepszą kadrę wyszkoloną, mamy naprawdę polscy drobni przedsiębiorcy, to jest wspaniała kasta. Są ludzie, którzy dają sobie radę w najtrudniejszych warunkach. Polscy robotnicy są w nie najgorsi są. To w Niemczech w tej chwili się bardziej ceni polskich robotników niż niemieckich. To kiedyś było co innego. Kapitalistów mamy nie najgorszych, no polityków niestety. Polityków niestety takich, jakich mamy, ale to ludzie ich wybierają. Pora zmienić gusty. Pora zmienić gusty, jeżeli ktoś chce, oczywiście może i dalej wybierać, ale moim zdaniem oni się dostatecznie skompromitowali.
Proszę Państwa, ja tak mogę gadać oczywiście całymi dniami, ale wyłożyłem już samą istotę tego, prawda? Zasada chcącemu nie dzieje się krzywda, to jest najważniejsze, prawda? Powrót do tej zasady naszej cywilizacji. I może zrobimy tak, że Państwo będą zadawali pytania, ja będę odpowiadał. Dobrze, to będzie ciekawsze niż jak tak, ja będę tak gadał, gadał, gadał i gadał. Bo to wtedy będę mówił na te tematy, które Państwa interesują, a nie na ten temat, który mnie być może interesuje. Dobrze? Mikrofon, tak.